Kredyty zasadniczo składają się z trzech głównych elementów. Dzisiaj opowiem Ci, które te elementy są kosztem w Twojej firmie, a które nie w firmie. Nie ma nic za darmo, dlatego najpierw zacznij mnie obserwować, a ja już Ci mówię, jakie elementy kredytu będą kosztem w Twojej firmie. Pierwszym, największym elementem każdego kredytu jest kapitał, który bierzemy na zakup jakichś rzeczy. I ten kapitał nie jest kosztem w naszej firmie. Kosztem są dopiero rzeczy, które kupujemy za ten kapitał, który pozyskaliśmy z kredytu. Drugim elementem są prowizje i opłaty za udzielenie samego kredytu. One już stanowią koszt uzyskania przychodu w naszej firmie. No i trzecim elementem, który towarzyszy nam przez praktycznie cały okres spłaty kredytu, to są odsetki. I odsetki również trafiają nam w całości do kosztów prowadzenia naszej firmy. Pamiętajmy, że kredyt, żeby był kosztem firmowym, czy wszystkie te elementy kredytu, żeby były kosztem firmowym, musi mieć związek z naszą działalnością gospodarczą. Nie może to być kredyt, który zaciągamy sobie w J D G u, ale kupujemy za to jakieś rzeczy prywatne do siebie, na przykład kupujemy działkę pod budowę domu. Oczywiście na pytania czekam w komentarzach i wiadomościach prywatnych. Pozdrawiam.